Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim dzisiejszym czytaniu. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, jak on, ona widzi Waszą wspólną przyszłość, jaką ma wizję, jaki ma obraz Waszej wspólnej przyszłości, oczywiście w swojej głowie. Jeżeli oczywiście w ogóle jakikolwiek obraz ma, bo on wcale nie musi tutaj wyobrażać sobie waszej wspólnej przyszłości. Całkiem możliwe, że w ogóle o tym nawet nie myśli, czyli tak trochę sprawdzimy, co im siedzi w głowach. No właśnie, co oni tak naprawdę myślą o waszej wspólnej przyszłości, co oczami swojej wyobraźni widzą waszą wspólną przyszłość. I teraz tak, kochani, ten mężczyzna postrzega sam siebie w roli waszego męża, partnera. No właśnie, on widzi siebie w roli waszego męża i życiowego partnera. Tutaj on uzurpuje sobie pozycję głowy rodziny. Całkiem możliwe, że on w przyszłości tutaj planuje założenie z wami tutaj domu, rodziny. No właśnie, bo on widzi siebie w roli męża, ojca, waszego partnera i głowy rodziny.
On chce się z Wami tak naprawdę podzielić tym, co ma, swoim majątkiem, swoim stanem posiadania, swoimi pieniędzmi, ale pod warunkiem, że Wy zrobicie dokładnie to samo, że podzielicie się z nim tym, co Wy z kolei macie, co Wy posiadacie i on tutaj, on oczekuje, że on dostanie tyle samo od Was, ile Wy dostaniecie od niego, czyli on jest gotów tutaj podzielić się z Wami tym, co ma, tym, co posiada, pod warunkiem, że Wy zrobicie dokładnie to samo. Ja mam wrażenie, że Wy tu będziecie coś razem wspólnie świętować, celebrować. Możliwe, że tutaj w najbliższym czasie on się Wam oświadczy i będziecie tutaj świętować Wasze zaręczyny bądź Wasze wesele. Możliwe, że czeka Was jakaś impreza, w której oboje weźmiecie udział. Być może poznacie się na jakiejś wspólnej imprezie. Kochani, Wy tu będziecie coś świętować. Prawdopodobnie ten mężczyzna odniesie jakiś sukces, jakieś zwycięstwo i będzie dzielił się z Wami tutaj radością ze swojego sukcesu, tutaj zwycięstwa. Całkiem możliwe, że to Wy tutaj będziecie dzielić się z nim swoją radością z jakiegoś odniesionego sukcesu, albo będziecie tutaj wspólnie świętować swój jakiś wspólny, tutaj odniesiony przez siebie sukces. Ja mam wrażenie, że wasze dotychczasowe działania tutaj przyniosą Wam jakieś zwycięstwo, tutaj jakiś sukces, który oboje będziecie świętować, tutaj celebrować. Całkiem możliwe, że w Waszym życiu wydarzy się coś, co oboje tutaj będziecie świętować, z czego oboje będziecie się cieszyć i Wy będziecie dzielić się ze sobą nie tylko tym szczęściem, to radością wzajemnie, ale również podzielicie się nią z innymi. Tak jak mówiłam, możliwe, że ten mężczyzna odniesie jakiś sukces i on się podzieli z Wami z tym sukcesem, być może podzieli się Wami jakimiś korzyściami płynącymi z tego sukcesu, również tymi korzyściami finansowymi. No właśnie, ale w zamian będzie oczekiwał, że Wy następnym razem tutaj będziecie dzielić się z nim swoim sukcesem i korzyściami płynącymi z waszego sukcesu. Was połączy miłość, prawdopodobnie miłość bezwarunkowa i wy tu będziecie dzielić się wzajemnie swoimi uczuciami, swoją miłością, tutaj porówno i sprawiedliwie. No właśnie, ja mam wrażenie, że wy będziecie w pełni szczęśliwi, bo ta miłość, która was połączy, przyniesie wam pełnię szczęścia, da wam pełnię szczęścia, ale tutaj jakby osiągnięcie samo osiągnięcie tej miłości nie wystarcza. Tutaj jeszcze trzeba zadbać o tę miłość i chronić Zadbać o tę miłość i chronić tę miłość. No właśnie, chronić te uczucia, które będziecie w sobie no właśnie, które będziecie sobie nawzajem ofiarowywać. No właśnie, jakby mam wrażenie, że ten sukces, który on osiągnie, on nie przyjdzie do niego sam. No właśnie. On sam będzie musiał się, no właśnie, on sam tutaj postara się o to, żeby ten sukces osiągnął, będzie dążył do tego sukcesu. I tutaj jego własne starania, jego własna praca tutaj przyniosą mu zwycięstwo. Ja mam wrażenie, że was dzieli jakiś dystans i jakaś odległość, ale ja mam wrażenie, że uczucie miłości, które was połączy, albo generalnie uczucia, które was połączą, miłość, która was połączy, tutaj pokona ten dystans, pokona tę odległość, mimo i przybliży was do siebie, być może was połączy. No właśnie, mimo tej odległości, tego dystansu, ta miłość, te uczucia, które czujecie do siebie, one was połączą. No właśnie, tak jak mówiłam, wy stworzycie razem tutaj w pełni szczęśliwą rodzinę oraz w pełni szczęśliwy dom. Oczywiście pełen szczęścia i miłości. Ta miłość będzie spełnieniem. Ta miłość, o którą walczyliście, no właśnie, i nadal będziecie walczyć w jej obronie, będzie spełnieniem waszych snów. No właśnie, to jest ta jedyna wymarzona i wyśniona tutaj miłość.
Dobra, to jest ta jedyna, wymarzona i wyśniona miłość. No właśnie, was połączy pasja, namiętność i pożądanie. Was połączą pasja, namiętność i pożądanie. Wy dostaniecie od życia, od losu, można powiedzieć, najcenniejszy dar, jakim będzie właśnie wasza miłość, która was połączy. Mam wrażenie, że tutaj decyzja o waszym połączeniu, tutaj o waszej miłości została ostatecznie podjęta. I tutaj nie ma już odwrotu. Odgórnie, ostatecznie podjęta przez wszechświat, przez Boga, przez siły wyższe. I tutaj nie ma odwrotu. Ta miłość musi ostatecznie być, musi się wydarzyć i ona ostatecznie pojawi się w waszym życiu i zakończy proces tutaj spełniania waszego marzenia o miłości, do którego tak zaciekle dążyliście. To jest miłość, która być może powraca, odradza się, odradza się, powstaje na nowo. Tak jak mówiłam, tutaj ta decyzja o waszym wzajemnym połączeniu tutaj została podjęta odgórnie. No właśnie, odgórnie i wy jakby nie macie wpływu na te decyzje. No właśnie, można powiedzieć, że trochę wbrew waszej woli i tak czy inaczej ona ostatecznie się wydarzy, ona ostatecznie pojawi się w waszym życiu, ale to jest miłość, na którą wy czekacie być może przez całe wasze życie. Ta jedyna, ta wyśniona, właśnie ta Ta wymarzona, całkiem możliwe, że ona już zaczęła tutaj pojawiać się w waszym życiu. Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami i tutaj bardzo serdecznie zapraszam Was na moje kolejne czytanie.